Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Filmik jest skierowany do wszystkich dzieciaków, w cudzysłowie mówię dzieciaków, bo dzieci indygo, czyli osoby, które ostatnio wyszły na ulicę, które myślą o ekologii, które myślą o tym, żeby świat był piękny, żebyśmy żyli szczęśliwie. To chcę wam powiedzieć. E, prezydent U S A ma czas, żeby się spotkać z prezydentem Polski i wcisnąć mu, że znów musi kupić i się zbroić, i że mu niebawem ściągnie wizy, i że musi się zbroić, zbroić, zbroić. Ale czasu na spotkanie O N Z o ekologii już nie ma, chociaż będzie w tym samym budynku. Czyli zobaczcie, przypadkowo ktoś napadł na Arabię Saudyjską i już Trump wysyła tam wojsko i sprzedaje swoje technologie. Teraz wymyśli sobie może drugą wojenkę, że Rosja chce przejąć Białoruś, Ukrainę i że trzeba tutaj więcej wojska, bo może niedługo przejmie Polskę. Dobra, zapytam wprost. Kto jeszcze łyka jak pelikan to, co oni nam wciskają? Może U S A zamiast stawiać mur między Meksykiem, to zainwestuje w ratowanie Amazonii. Może zamiast zbroić się i wymyślać wyimagiwane nium, nium wojenki, może Trump mniej chodzi na solarium, a więcej myśli. Bo jeżeli nie będzie ziemi, to nie będzie niczego. A jeżeli dojdzie do wojny, to rozpierdolimy ziemię. No chyba to jest logiczne, co?